Witajcie kochani na kanale KociaraMróczka. Po tej stronie Agnieszka. Dziś przychodzę z Wam z przepisem z tej oto książki, którą dostałam w prezencie. I tu yy, robię kulki twarogowe z tego przepisu. A więc do dzieła. Do tego potrzeba ser. Ja mam twa- ser twaróg wiejski, półtłusty, dwieście pięćdziesiąt gram. A więc kładziemy nasz serek. Mamy. Według przepisu wychodzi, że serek, mleko kokosowe, dwie łyżki. Trzeba mleko kokosowe. Ja robię porcję razy dwa, bo tu jest dużo osób chętnych na to. Więc dwie łyżki to razem będą sześć. Jedna łyżka, druga łyżka. Muszę bardziej obciąć. Cała paczka poszła naszego mleczka kokosowego. Dałam takie mleczko. Do tego mleczka dodajemy szczyptę cynamonu. Więc ja dam trzy szczypty. Jedna szczypta, druga szczypta, trzecia szczypta. To jest. I miodu, czyli półtorej łyżeczki miodu. Daję wielokwiatowy z własnej pasieki.
Jest jedna szczyp, jedna łyżeczka i pół łyżeczki. O. Nasz miód. I teraz te składniki bo musimy utrzeć na gładką y, masę. Biorę widelce. A więc do dzieła. Mamy już wymieszaną naszą masę i do tego dodaję nasze namoczone te y, wiórki kokosowe. Tak, i te wiórki kokosowe nasze wymieszam. Tak. Mamy tu, mam już tu zrobione. I te kulki będę robiła tu i do zamrażarki dawała. W efekcie końcowym tak to są. Na końcu posypię je wiórkami kokosowymi i wsadzę je do lodówki na godzinkę czasu, żeby stężały. Z tego wszystkiego to już wszystko. Życzę Wam, kochani, miłego dnia i do zobaczenia do następnego razu. Pa!